Siemanko, z tej strony Karol. Jesteśmy na takim kerb spocie stworzonym przez Barrier Skate Mag przy współpracy z Vansem. Są to takie kerbsy do robienia slappy. Znajdują się one niedaleko metra Wilanowska. W komentarzu poniżej postaram się dodać link do lokalizacji. A z tej okazji, że przyjechaliśmy obczaić sobie ten spot i czy on działa w ogóle, spróbujemy nauczyć się dzisiaj slappy frontside 50 oraz slappy backside 50. Pierwszą rzeczą, jaką zrobimy przy nauce tego triku, jednego oraz drugiego, no to będzie posprzątanie sobie tego spotu. Tu w związku z tym, że już jest jesień, no to trochę rzeczy z drzew spada, jest dużo takich nosków, które mogą nas zatrzymać, a lepiej tego po prostu unikać. Wiadomo, będziemy jechać w miarę szybko na te triki, także może aż tak źle nie będzie, ale lepiej sobie po prostu to posprzątać. Drugą rzeczą będzie samo nasmarowanie tego kerbsa. On widać, że był pomalowany po to, żeby jakoś tam ślizgał się lepiej, natomiast widać, że był użytkowany. Ten spot powstał chyba w 2020 lub 2022 roku, także już trochę lat ma, zdążył się już zużyć. Wypadałoby go trochę odrestaurować. Drugą rzeczą, jaką zrobimy teraz, będzie nasmarowanie tego krawężnika. Postarajcie się użyć tutaj naprawdę dużo świeczki, w związku z tym, że jest to po prostu zwykły krawężnik, nie jakiś tam marmurowy, no to może być tak, że on się kompletnie nie będzie ślizgał, więc im więcej tej świeczki, tym po prostu lepiej. Najlepiej nasmarować krawędź samego murka, po którym będziemy sobie robić slappy, dlatego że głównie po nim będzie grindować nasz truck. Także tutaj smaruję jak najwięcej, jak najwięcej. Dobra, tak, żeby chociaż przynajmniej ze trzy takie długości sobie przesmarować, cztery nawet może. Mocno, mocno, mocno. Świeczkę sobie odrzucimy. Też jeżeli chodzi o sam spot, no to trzeba tutaj trochę uważać, bo to jest tak jakby w połączeniu z drogą rowerową taki odcinek, gdzie dużo ludzi się po prostu porusza na rowerach oraz hulajnogach. No i warto mieć oczy dookoła głowy, żeby w nikogo nie wpaść. I tak by się to prezentowało. Murek jest nasmarowany, w niektórych miejscach popękany, ale myślę, że nie będzie to nam przeszkadzać jakoś mocno. Raczej sobie poradzimy. Ważne, żeby ze dwie, trzy długości były wysmarowane, tak żeby można było sobie grindować. Jeżeli mamy wysmarowany murek, no to kolejną rzeczą będzie zajęcie się naszą deską. I mówiąc o zajęciu się naszą deską, mam na myśli rozkręcenie naszych trucków. Zależy oczywiście, kto na jakich jeździ, ale jeżeli chodzi o slappy, to wypadałoby mieć ją troszeczkę mocniej rozkręconą, ponieważ wchodząc na slappy będziemy wykonywać dość mocny zakręt. No i jeżeli te trucki będą poskręcane mocno, no to ciężko będzie po prostu taki zakręt uskutecznić. Ja mam tak rozkręconą deskę, żeby tutaj prawie że nakrętka zlewała się z kingpinem po jednej i po drugiej stronie. Gumki są w miarę miękkie, tak żeby po prostu można było sobie jeździć i delikatnie w miarę kerwować. Jeżeli będzie taka sytuacja, w której Przy zakręcie podnoszą Wam się koła przednie lub tylne, no to to jest troszeczkę za bardzo skręcona deska. A z drugiej strony, jeżeli będziecie mieli tak, że przy zakręcaniu będziecie łapać wheel bite, no to to już jest za bardzo rozkręcona deska i warto byłoby ją delikatnie podkręcić. Oczywiście każdy subiektywnie dobiera sobie rozkręcenie deski do siebie, ale to są takie ogólne zasady, jakie poleciłbym każdemu z Was. Na początku opowiem Wam też o tym, jak Wasze stopy powinny być ustawione na desce. Jeżeli chodzi o slappy backside 50, no to powinniśmy mieć nasze stopy wysunięte palcami troszeczkę mocniej do przodu, tak żeby można było mocno napierać na przednią krawędź. A dodatkowo tylna stopa powinna być bliżej tutaj kieszeni, czyli takiego pocketu, miejsca, w którym kończy się płaska część deski, a zaczyna zagięta, tak żeby tutaj nie podnosić deski, a raczej po prostu takim zakrętem wjeżdżać sobie na krawężnik. Ok? No i analogicznie będzie na frontside. Na frontside stopy będą piętami troszeczkę bardziej wysunięte do tyłu, tak że nasze palce nie wystają i ten ciężar będzie na piętach. Będziemy skręcać przez wciskanie tutaj na pięty, tak żeby wjechać na ten krawężnik, a nie tak jakby wskoczyć przez podnoszenie czy też skakanie ogólnie. Unikajmy tutaj sytuacji, w której stopa jest na tailu, ponieważ automatycznie trzymając stopę na tailu będziecie chcieli podnosić deskę. A jak będziecie ją podnosić, to w momencie wjeżdżania, zamiast przez wciskanie po prostu sobie wjeżdżać, to będziecie po prostu podnosić przód i sam tył tutaj nie wjedzie, on prawdopodobnie uderzy i się zatrzymacie i wejdziecie na przykład na frontside, boardslide, nie? To jest częsty problem, także unikajcie tej sytuacji. Na początku nawet lepiej będzie, jak będziecie sobie trzymać obie stopy na śrubkach, żeby kompletnie unikać tego podnoszenia, żeby nie było w ogóle takiej możliwości, że tutaj przez samo wciskanie, czy to palce, czy to pięty, w zależności od tego, na którą stronę chcecie sobie wjeżdżać. Przygodę z samym slappy rozpocząłbym od tego, żeby starać się jechać bardzo mocno prostopadle i w momencie, kiedy jesteście już coraz bliżej, to zacząć mocno zakręcać, tak żeby postarać się wjechać w takie ustawienie. I to nie ma tutaj znaczenia, czy to będzie backside, czy frontside. Na początku wygodniej jest się nauczyć jechać prostopadle, wciskać powiedzmy tu, w moim przypadku, jeżeli lewa noga jest z przodu, no to na palce mocno, dość wcześnie. Nie próbujcie tego zrobić bardzo blisko krawężnika, bo po prostu nie zdążycie zakręcić. Musicie zrobić to po prostu troszeczkę wcześniej, mniej więcej na długość połowy deski. Zaczynacie mocno skręcać i próbujecie się wbić takim oto wejściem. Unikajcie, tak jak mówię, podnoszenia deski do góry, bo po prostu uderzycie, będzie feeble albo board slide. Tego nie chcemy po prostu robić. Chcemy jechać centralnie na wprost i zakręcać na palcach, trzymając stopy sobie na śrubkach z wystającymi palcami z przodu na backside i analogicznie będzie na frontside z wystającymi piętami. Będziemy mocno zakręcać, tak żeby wejść na frontside. Ja spróbuję tutaj Wam pokazać, jak to powinno wyglądać.
I tak oto właśnie to powinno wyglądać. Starajcie się też przy wjeżdżaniu tutaj troszeczkę tak jakby dopompowywać. Tak jakbyście jeździli sobie na mini rampie. Chcecie po prostu zwolnić ciężar z tej deski, tak żeby byłoby Wam łatwo ją wnieść. Im więcej ciężaru będzie na tej desce, to po prostu się pewnie odbijecie. Tu chodzi o to, żeby tak wznieść się do góry i na palcach zakręcać. Lub wznieść się do góry i na piętach zakręcać. Jeżeli będziecie mieli taką sytuację, że uda Wam się wejść tutaj już na slappy 50, to częstym problemem też będzie to, że z racji tego, że wchodziliście z dużego zakrętu, to albo będziecie lecieć do przodu przy slappy backside 50, albo do tyłu przy slappy frontside 50. A jak tego unikać? Przede wszystkim po prostu jak poczujecie, że wbiliście się na krawężnik, musicie się delikatnie odchylić, czy to do przodu, czy to do tyłu. Po prostu pozwolić się tak jakby wrzucić na ten krawężnik. To powinno pozwolić na to, żeby być jak najbardziej nad tym krawężnikiem i po prostu sunąć sobie w kierunku jazdy, w którym macie zamiar po prostu grindować. Kolejnym elementem będzie to, że jak wejdziecie sobie na slappy 50, to ten ciężar nie może być mocno z przodu, ponieważ grindując w danym kierunku, trzymając ciężar z przodu, będzie Was po prostu zrzucać w danym kierunku. Musicie na tyle mocno się odchylić do tyłu, żeby pozwolić tej desce zsunąć do przodu. Tak jakby tylną nogą, którą macie z tyłu i ciężar, który macie z tyłu, powinien pchać deskę do przodu. Jeżeli ten ciężar będzie z przodu, no to po prostu zlecicie z deski do przodu. Przy nauce slappy 50 trzeba też zwrócić uwagę na prędkość, z jaką jedziecie. Jeżeli będziecie jechać za wolno, to po prostu nie wejdziecie na ten murek. Znaczy, jeżeli ja bym jechał sobie z taką prędkością, to może być tak, że ciężej będzie wjechać po prostu. To znaczy, może samo wejście nie będzie trudne, bo tak jak widzieliście teraz wszedłem tak, natomiast deska nie wejdzie Wam płasko tutaj, tak żeby stać sobie cały czas nad tą krawędzią, nie? Nie musicie może jechać super szybko, mimo tego, że osoby, które potrafią slappy, to już naprawdę jadą szybko, ale to dlatego, że zależy im na tym, żeby mocno i daleko po prostu pogrindować, nie? Na początku tą przygodę naprawdę wystarczy rozpocząć z jazdą troszeczkę wolniej, ale nie na tyle wolno, żeby po prostu albo odbić się od tego krawężnika, albo po prostu pozostawać w ten sposób. Raczej pozwolić sobie dać się wnieść na sam top. Spróbujemy sobie tak minimalnie szybciej pojechać. I tak to powinno wyglądać mniej więcej. Widzieliście, nie jechałem może jakoś super szybko, ale nie jechałem też jakoś super wolno, prawda? Starałem się po prostu wciskać na palce. No zróbmy może jeszcze sobie na frontside. Na początku naprawdę warto się nauczyć nawet takich krótkich slappy, tak żeby nauczyć się po prostu przez chwilę grindować i schodzić. Nie musicie robić całej długości tego murka. Wiadomo, fanem byłoby umieć zrobić całą długość, ale to po prostu przychodzi z czasem. Niektóre spoty oczywiście też nie pozwalają na to, żeby przejechać cały murek, bo po prostu są zbyt crusty, za bardzo po prostu są rozwalone, popękane w niektórych miejscach. Kąt najazdu na slappy też będzie bardzo istotny. Na początku możecie starać się jechać troszeczkę z większym kątem, tak żeby właśnie wniosło Was jak najbardziej na tą płaską część. Natomiast pamiętajcie o tym, że jeżeli jedziecie pod mocnym kątem, to po prostu prawdopodobnie będziecie jechać bardzo mocno do przodu, a my chcemy grindować jak najbardziej wzdłuż po tej krawędzi. Także jeżeli będziecie sobie najeżdżać, to raczej obierajcie kąt mniej więcej 45 stopni niż 90. A już na pewno nie jedźcie równolegle, bo po prostu no nawet nie da rady wjechać.
Super! I to będzie wszystko w dzisiejszym filmie ode mnie. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Nauczcie się slappy curbsów, nauczcie się slappy grindów, ponieważ one są bardzo przyjemne, sprawiają dużo przyjemności. Polecam oczywiście również ten spot. Tak jak mówiłem w komentarzu, postaram się dodać link do lokalizacji tego miejsca, tak żeby każdy, kto chciałby po prostu popróbować sobie slappy, mógł sobie tu przyjechać i potrenować. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!